Hybryda typu plug-in różni się od tej klasycznej dwoma rzeczami. Ma mocniejszy silnik elektryczny, a przede wszystkim znacznie większy akumulator, który doładowuje się prądem z gniazdka. Bagażniki w obu samochodach mają bardzo zbliżoną pojemność. A jak ładować plugina? Bardzo prosto, dokładnie tak jak ładujecie telefon komórkowy albo inne urządzenia elektroniczne. To jest Toyota C H R i to jest Toyota C H R. To jest hybryda i to jest hybryda. Obie mają taki sam silnik spalinowy pod maską. Obie mają silnik elektryczny i obie mają akumulatory. A mimo to zasadniczo się od siebie różnią, ponieważ to jest klasyczna hybryda, a to jest hybryda typu plug-in. Klasycznej hybrydy w ogóle się nie ładuje. Nie ma nawet takiej możliwości. Jak zatem powstaje prąd, który jest tutaj w akumulatorze? Gdy na przykład zdejmuję nogę z pedału gazu, to wyłącza się silnik spalinowy, a bateria jest doładowywana z generatora. Podobnie dzieje się, gdy naciskam pedał hamulca. W ten sposób zasilany jest energią akumulator. Natomiast kiedy dodaję gazu, to jak widzicie, energia z tego akumulatora trafia do silnika elektrycznego, który wówczas zaczyna napędzać przednie koła. Kiedy mocniej wcisnę pedał gazu, to przednie koła napędzane są przy pomocy obu silników, spalinowego i elektrycznego. A kiedy jadę po mieście ze stabilną prędkością, to też napędza przednie koła wyłącznie motor elektryczny. Wniosek? Klasyczną hybrydę możemy nazwać samoładującą się hybrydą, ponieważ odzyskuje energię. Ale tak jak powiedzieliśmy, nie ma tutaj możliwości ładowania samochodu z gniazdka, co oznacza, że na samej elektryce pojadę tylko krótki dystans z niewielką prędkością. Ona tutaj tak naprawdę wspomaga jedynie silnik spalinowy. O ile klasycznej hybrydy w ogóle się nie ładuje, to plugina owszem, bo oprócz klapki, pod którą ma ukryty wlew paliwa, ma też drugą klapkę po prawej stronie, gdzie kryje się gniazdo ładowania. I zdecydowanie powinniście plugina ładować. A jak ładować plugina? Bardzo prosto, dokładnie tak jak ładujecie telefon komórkowy albo inne urządzenia elektroniczne. Po prostu wkładacie wtyczkę do gniazdka i to wszystko. A gdzie ładować hybrydę typu plug-in? W dzisiejszych czasach absolutnie wszędzie. Choćby jak jedziecie do galerii handlowej na zakupy, albo jak jedziecie do pracy, ewentualnie nawet jak jesteście w trasie. A przede wszystkim we własnym domu. I nie potrzebujecie w tym celu takiej ładowarki. Wystarczy Wam kabel, który otrzymujecie razem z samochodem. Taki zwykły, do gniazdka dwieście trzydzieści woltów. Jeżeli ładujecie się w swoim garażu, na własnym podjeździe albo na swoim miejscu parkingowym, to potrwa to około sześć i pół godziny z takiego zwykłego gniazdka, bo jeżeli macie trójfazowe, to już tylko dwie i pół godziny i w obu przypadkach koszt będzie podobny, około piętnastu złotych w taryfie nocnej.
Hybryda typu plug-in różni się od tej klasycznej dwoma rzeczami. Ma mocniejszy silnik elektryczny, a przede wszystkim znacznie większy akumulator, który doładowuje się prądem z gniazdka. Co to oznacza w praktyce? Ano to, że możecie jechać wyłącznie na napędzie elektrycznym sprawniej, szybciej, dynamiczniej, a przede wszystkim znacznie dalej. W tym wypadku zasięg wynosi około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu kilometrów tylko na prądzie i na tym prądzie osiągniecie nawet ponad sto kilometrów na godzinę. W praktyce oznacza to, że jeżdżąc codziennie po mieście w ogóle nie będziecie używali silnika spalinowego. Nie oznacza to, że kiedy rozładuje nam się akumulator i jedziemy w dalszą trasę, to będziemy musieli się co chwilę doładowywać. Nie, bo w momencie, kiedy zabraknie prądu w akumulatorze, to auto automatycznie przejdzie w tryb hybrydowy, dokładnie taki sam jak w klasycznej hybrydzie. I również tak jak tam będzie odzyskiwało energię podczas hamowania czy zwalniania. Zresztą nawet kiedy jedzie w trybie tylko elektrycznym, to też rekuperuje, czyli odzyskuje energię z hamowania i zwalniania. Pomimo tego, że plug-in ma aż sześciokrotnie większy akumulator trakcyjny niż klasyczna hybryda w C H R-ze, to bagażniki w obu samochodach mają bardzo zbliżoną pojemność. W pluginie jest on tylko o pięćdziesiąt litrów mniejszy. Plug-in ma jeszcze jedną przewagę nad klasyczną wersją hybrydową. Przez to, że ma mocniejszy silnik elektryczny, to łączna moc całego systemu hybrydowego też jest większa. W tym wypadku o dwadzieścia sześć koni mechanicznych. Co to oznacza? Oczywiście znacznie lepsze osiągi. Co wybrać? Hybrydę klasyczną czy hybrydę typu plug-in? To wszystko zależy od Waszych potrzeb i od tego, czy macie się gdzie ładować. Jeżeli jeździcie takim samochodem przede wszystkim po mieście i macie własny garaż albo miejsce parkingowe z dostępem choćby do gniazdka dwieście trzydzieści woltów, to zdecydowanie powinniście iść w kierunku plugina, ponieważ przejeżdżacie nim sześćdziesiąt siedemdziesiąt kilometrów tylko na prądzie, co kosztuje Was około piętnastu złotych. A i tak w momencie, kiedy rozładuje się akumulator, możecie jechać nim w dłuższą trasę bez konieczności ładowania się. A jeżeli nie macie miejsca z dostępem do prądu, to zdecydowanie lepsza będzie klasyczna hybryda.
Wybierz swój styl jazdy. Przyjdź do salonów Grupy Cygan i przetestuj obie wersje. Zobacz, która lepiej pasuje do Twojego stylu życia.